No i siemandero. No. A tutaj Marcel regeneruje tłumik do Mazdy. Taka bitwa, że widzicie, o, no tłumiki trzeba regenerować.
Tak.
Wygnity był wkład ten. Wyleciała cała ta, ta watolina ze środka.
Pokaż do kamery.
Gdzie ta kurwa rura?
Tam leży.
Taka rura wygniła. Wypluło to, tą watolinę całą do tyłu. I teraz Marcel mówi, że on będzie regenerował tuningowane wydechy. Mówi, że będzie, to jest nowa nisza na rynku. Regeneracja tłumików. Ten tłumik jest z kwasiaka do tej drugiej Mazdy czarnej. No i zobaczymy, co on tu wymodzi. Będzie się uczył dzisiaj spawać kwaśną blachę, bo nigdy nie spawał ponoć. A teraz wkłada watolinę. Nie wiem, co, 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 co to z tego wyjdzie. Ja to, to marnie to widzę, no ale <laughs> zobaczymy.
Podgórzyński, bo zaraz ja coś kurwa powiem.
Nic nie mów.
<laughs> No.
No. I tak wytnę. No.
Ja cię kurwa wytnę. Na live'a nie wytniesz, kurwa.
A co na live'ie? Nic nie powiesz.
<laughs> Zdążę, kurwa, zdążę.
Ja cię już nie puszczę na live. Ja cię nie puszczę już na live'a.
No ja mogę, kurwa, pięć tysięcy kont pozakładać, kurwa.
No i co? A, wie, a, a wiesz, ile kont się we worze mieści?
Dla mnie to jest... Może, może się mieścić dużo, ale nie nadążycie kasować.
Jak nie nadążymy, człowieku? Oni nie zdążą przeczytać, bo ja pierwszy widzę, nim oni. I będzie jeb, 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 kurwa.
Mm. Tak sobie tłumacz.
No. Tylko najpierw kluczyk ci muszę zabrać. No.
Jaki kurwa kluczyk znowu.
No przecież masz moda.
A moda, kurwa.
Cicho. Zobaczymy, co z tego będzie.
No, ładnie będzie blaszkę odpychało.
I co, mówisz, że to będzie jeździć?
Przecież na tłumiku się nie jeździ, kurwa.
Mhm.
No. Tłumik ma ładnie wydawać dźwięki, kurwa.
Mhm. W ten sposób.
Tak jest. O kurwa, zapomniałem to podczyścić. No dobra. O, wiem już czego zapomniałem.
No dobra, zobaczymy potem, co będzie się działo. A co ty robisz teraz?
Brandzluję sobie papierkiem, kurwa.
A co ty podszpachlasz i jest ten tłumik?
Tak pod szpachlę, kurwa.
O, skurwesyn. Będzie spawane i szpachlowane?
Tak, nie może być przydmuchów, kurwa. Musi być, kurwa, idealnie, kurwa.
To co, lakier bezbarwny już szykować?
Tak.
Aha.
Jeszcze podkład, kurwa.
Podkład, podkład się skończył. Musisz zrobić tak wykończeniowo szpachlą, żeby od razu kolor pierdolnąć na srebrną.
Już się, kurwa, nie śmiej, bo jak w Holandii robiłem w warsztacie, to tam właśnie dziury, kurwa, szpachlą zatykali, kurwa, w tłumikach, kurwa.
No widzisz. Trzeba się uczyć od nich.
No. Pokażę. Już jakiś zaczątek masz, kurwa.
No, tak wygląda półprodukt. Zadeklowany. Teraz Marcel będzie się uczył spawać kwaśną stal kwaśną elektrodą. Już tam jest napchane watoliny. Dekielek za, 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 zadeklowany. Zobaczymy, co z tego będzie, kurbą. Kurbą. Regeneracja tłumików. Remusa. Teraz, teraz będzie proces spoinowania, czyli spawania, czy jak to tam wolicie. O skurwes. No to chyba nie takie proste będzie.
Znaczy, no wiesz, to trzeba zacząć, kurwa, nie? Ale jaki ładny spaw jest, co? Świecący.
Tak, on takie są. Złote, no.
Świętej pamięci mój ojciec mówił. Nikt z tego strzelał nie będzie, kurwa.
Będzie? No i dobra. Mamy ten tłumik pospawany, porobiony. Wyszło jak wyszło. Pozostaje tylko zamontować do, do Mazdy. No mówię, cała, cały myk chodził, się rozchodziło to z tym wydechem, że to jest właśnie Remusa jakiś chyba na zamówienie robiony, czy coś takiego, nie mam pojęcia kto, co i jak. Yy, ze stali nierdzewnej to wszystko jest, nie? Także no, zrobiliśmy co mogliśmy. To co? To się Mandero.